Znajdujemy się na obrzeżach Wrocławia i dzisiaj, kto śledzi na Instagramie, ten wie, że jest czas na wrzucenie zdjęcia z flagą, a ponieważ flagi na lampach i słupach się już oklepały, dlatego postanowiliśmy zrobić dzisiaj coś wyjątkowego, czego jeszcze nie było. Zrobimy flagę na jadącym jeepie, którego później podpalimy i zrzucimy w przepaść. Kierowcą będzie mój tata, Fit Old Boy. Nie no, żartuję, nie podpalimy, nie zrzucimy w przepaść, tylko będziemy jechali. Jeździliśmy po okolicy i niestety nie znaleźliśmy żadnej przepaści, a Old Boy, ponieważ nie pali papierosów, nie ma zapałek, także po prostu będziemy musieli rozpędzić auto jakieś 100 km na godzinę i zrobić flagę na pędzącym jeepie. Dasz radę, Old Boy?
Myślę, że dam.
Moje życie w twoich rękach.
My już jesteśmy we Wrocławiu, ja żyję, Oldboy też.
Ja tak samo.
Pojeździliśmy troszkę po torze offroadowym. Niesamowita zabawa, także jeżeli chcecie, to polecam.
I zapraszamy na Instagramy flagowy_trener i fit_oldboy.
A dajcie znać, czy materiał Wam się podobał, bo mamy jeszcze trochę w zanadrzu i myślimy, żeby coś jeszcze wrzucać.